Hej, cześć, witajcie, z tej strony Brzezina, a to jest Titan Souls. Gra, o której pewnie już słyszeliście. Mm. Jest to gra o ludziku. Oczywiście pomijam wstęp. Jest to gra o ludziku, który... Oj, chyba mam wyłączone dźwięki. Jest to gra o ludziku, który przemierza niezmierzone krainy bossów, których trzeba pokonać. E, powiedzmy... Czekaj, którym to się robi? O, X-em? Co jest? Dlaczego ja nie mogę... Aha, dobra. Dobrze. Coś było źle. E, który przemierza niezliczone krainy potworów, bossów, czymkolwiek to jest. I pogramy sobie trochę w niego. Chciałem wam pokazać każdego bossa. Niekoniecznie jak go przechodzę, ale przynajmniej jak z nim walczę kilka razy. Łojejku. O, trochę się zamknąłem, ponieważ próbuję ogarnąć to, co w tej chwili zrobiłem. Próbowałem uciec, żeby... O, dobrze. Teraz pozostało tylko serce zabić. Czy uda mi się to za drugim chyba razem? Ło! Prawie! Prawie! Blisko. Ojejku! Ło!
Uciekaj od tego szlamu. Co to jest? O. Jest! Udało mi się zabić pierwszego bossa. Nieźle i to za chyba trzecim podejściem. I teraz się dzieje magia. Nie pokazałem wam yy, wstępu, ponieważ tam nic się praktycznie nie dzieje w tym wstępie. Tam jest jakiś questik, żeby przejść, żeby się nauczyć, o co chodzi w tej grze. No i tak, zostało nam tylko popiół serca. To było serce, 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 serce. Mamy jeszcze do przejścia tutaj w tej początkowej krainie trzech bossów, czy trzech chyba. Jest to oko, mózg i taki ziomek z ręką. Ja przejdę mózg, ponieważ z nim jeszcze jakoś szło. To jak to się robiło teraz? Dobra, już wiem. Wejść na ogień. Odpalić. Oj. Czy się suwa tak dziwnie? Oj, nie wyżej. Ojejku. A, przejechał po mnie. No i tak to właśnie jest. Spróbuję jeszcze kilka razy do niego podejść, żeby... Myślę tak, do dziesięciu minut max. A potem... Do dziesięciu minut max. A potem po prostu już pokażę wam, jak go zabiłem. I to będzie na najoptymalniejsze. Dobrze, jest tutaj, pach, pach. Jezus Maria, nie ten przycisk, wpadłem w ogień. I tak się kończy gra i granie z mózgiem, mózgiem operacji. No nic. Spróbujmy jeszcze raz. Jeszcze raz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Albo nie. Nie będzie dziesięć minut. Będzie troszkę mniej, myślę tak osiem. Max, max dziesięć te. Ale to będzie już totalne maksimum. Dobra, jak to zrobić? O, nie. Nie wyjdzie to.
Teraz powinno wyjść. O, dostał. Dobrze. I zaraz jest trudniejsza troszkę faza. Bo za cholerę nie wiem, jak to zrobić, żeby go zabić! Znaczy wiem, że musi stanąć na ogień, to wiem. Ale co potem? Nie mam zielonego pojęcia. Znaczy, no wiadomo, trzeba go zestrzelić, ale jak? Jak go przekonać, żeby stanął na ogień? Spaliłem się. Mm, <laughs> nie fajnie. Myślę, że tak siedem sześć minut będzie ok. Widzę, że już jest siedem minut, także ja zrobię malutkie cięcie. Albo zrobimy do ośmiu, niech będzie te osiem minut. Bo to też nie jest wcale długie do nagrania, bo osiem minut to nie jest wcale tak długo jak na film na YouTubie. I też jest fajne do oglądnięcia, bo to nie jest wcale tak długo. No i mnie walnął. Jeszcze jedna próba, myślę. Jeszcze jedna sobie próbę z mózgiem zrobimy jeszcze jedną. I wtedy zrobię malutkie cięcie i pokażę wam po prostu, jak już przeszedłem ten mózg. Chyba że go nie przejdę. To nie pokażę wtedy, logiczne, nie? No. Ale myślę, że takie rzeczy... O, było blisko. Jest, dostał. Teraz pytanie, czy ja mogę go tak pacnąć? Oj, nie. Ojejku. Jest! Pacnąłem go! Zabiłem go! Zabiłem go! Ojejku, nawet musiałem cięcie robić. No nieźle. No nieźle.
No dobrze. Zabiłem naszego nieprzyjemnego bossa. Myślę, że taki odcineczek będzie ok. Mały, bo mały, ale to wiadomo, jest jakaś bardzo skomplikowana gra. Znaczy skomplikowana jest bardzo, ale nie jest to jakaś większa gra, na przykład jak Counter-Strike. Trzeba pokazać cały mecz, a tutaj można sobie przechodzić kawałek po kawałku. Myślę, że dwa bo dwójka bossów na jeden odcinek będzie ok. Także ja się z wami żegnam. S- Tutaj był Brzezina. I do zobaczenia w następnym odcinku z Titan Souls lub z innych serii. Cześć!